Hejka, ja mam na imię Emilia, Wy jesteście na kanale Ciążooporna Dinozaur Niepłodności. Właśnie nagrałam Wam film o refundacji um, in vitro na Islandii, e, ale chciałam Wam jeszcze zdradzić jedną tajemnicę. Ten film oglądacie dużo, dużo później. E, właśnie jest mój ostatni dzień w pracy dzisiaj i jutro lecę do Polski. Jest trzeciego stycznia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, czyli taka, nazwijmy to, wczesna wiosna. Wiem, że mm, wszyscy sądzicie, że będę leciała do Polski dopiero na wiosnę, czyli w waszym mniemaniu w marcu, kwietniu, ale sprawy troszeczkę inaczej się potoczyły i lecę dużo, dużo wcześniej. Także mm, ja zaczynam dzisiejszy dzień. Myślę, że będę Wam dokumentować y, to, co się będzie działo w takich krótkich urywkach. I oczywiście będę Was tutaj informować. Myślę, że jak to oglądacie, to ja już wiem, czy się udało, czy nie. Ale nie uprzedzajmy faktów. Zobaczcie intro, a ja zabieram się do pracy. I mam nadzieję, że jeszcze do Was troszeczkę pogadam w tym filmie, ponieważ myślę, że jesteście ciekawi, jakie emocje mi towarzyszą i jak to wszystko wygląda z formalnego punktu widzenia i jak będzie wyglądać cała moja podróż do Polski. Miłego dnia. No, yy, mam chwilę przerwy, więc mogę jeszcze troszeczkę do Was pogadać z pracy. Yy, właśnie skończyłam całkowicie temat zamknięcia roku yy, w, pod kątem spraw pracowniczych i przyszykowałam wszystko na obiad, tak żeby później tylko wrzucić do piekarnika, ponieważ czeka mnie jeszcze remanent z tego ostatniego dnia, więc naprawdę dużo, dużo pracy. Muszę zostawić wszystko na tip-top, ponieważ nie będzie mnie miesiąc. I tutaj właśnie odpowiadam na pytania, które się pewnie pojawią. Planuję lecieć na miesiąc. W pierwszym jakby planie, tym styczniowym, miałam lecieć dopiero za tydzień, ale ze względu na to, że rząd wprowadził obostrzenia, linia lotnicza stwierdziła, że skasuje mi lot do Wrocławia tego jedenastego stycznia. Przebukowałam najpierw na ósmego stycznia, który, bo to jest ostatni termin do Wrocławia, po czym wprowadzono kwarantannę i muszę lecieć czwartego, tak żeby się wyrobić ze wszystkim.
Także troszeczkę mi to pokomplikowało sprawy, ale jakby jest to ostatni dzwonek, żeby polecieć, żebym miała ważne badania, które porobiłam w lecie i żeby ich nie powtarzać, ponieważ po pierwsze to są dodatkowe koszta, a po drugie no psychicznie po prostu chciałabym już mieć tą próbę za sobą. To jest pierwsza rzecz, o której chciałabym powiedzieć. Następną rzeczą jest to, no lecę sama, więc jest to dla mnie podwójnie trudna sytuacja. Fakt, że czeka na mnie tam cała rodzina w domu i w ogóle, ale no będę bez mojego męża, to jest dla mnie dość trudne. No i tak, czekam na koniec pracy dzisiaj. Myślę, że zleci mi dość szybko, ponieważ mówię, mam bardzo dużo dzisiaj pracy. Jadę do domu pakować się i jutro wyruszamy najpierw na lotnisko tutaj nasze miejscowe, żeby dolecieć do stolicy i później już na, sto, na lotnisko międzynarodowe do Keflaviku. Troszeczkę <laughs> jestem zestresowana, ponieważ zapowiadają sztorm. Nie będzie to jakiś turbosztorm, ale ma być on bardzo krótkotrwały, tak jakby tylko zahaczy o wyspę, ale mimo wszystko to jest, wiecie, to jest Islandia, to jest pogoda, może się wszystko zmienić i jeżeli mi się przesunie mały lot ten y, tutejszy, to mm, no jestem w czarnej, no dokończcie sobie, ponieważ y, mam jakby godzinę na przedostanie się z lotniska na lotnisko, to jest akurat mm, wykonalne. Mm, no i później już muszę być na lotnisko w Keflaviku. Jeżeli się przesunie o pół godziny, to jeszcze jest w miarę okej, ponieważ nie ma teraz tłumów na lotniskach, ale już więcej będę mm, mocno zestresowana. No ale cóż, takie jest życie, taka jest Islandia i tak mm, ilość stresów, nerwów, które przeszłam, przebukowując te bilety, zmieniając w pracy. Jak widzicie, no muszę teraz nadrobić kupę y, rzeczy, kupę czasu w tak zwanej robocie, żeby to miało ręce i nogi, żeby nie zostawić po sobie bałaganu i żeby móc na, ze spokojną głową polecieć do Polski. Mam nadzieję, że to się uda nam wszystkim i nikt nie ucierpi na tym. Dobra, wracam do pracy i odezwę się chyba już po, jak będę wracać.
Cześć. Miałam się do Was odezwać wczoraj po pracy, ale nie starczyło mi ani mocy, ani sił <laughs> na to. Chciałam spędzić ostatnie chwile z mężem na Islandii, tylko we dwoje, więc musicie mi wybaczyć. Myślę, że jest to zrozumiałe. Ja właśnie czekam już na samolot do Polski i <clears throat> muszę przyznać, że targają mną skrajne emocje. Od euforii po strach, więc <clears throat> zobaczymy, co to będzie. Także y, trzymajcie kciuki. Mm, to jest takie dziwne, że mam przeświadczenie, że jak widzicie ten film, to ja już wiem, czy się udało, czy nie. Ale w tym momencie y, bardziej się będziemy mm, koncentrować na tych takich etapach, które są przede mną. Czyli mm, jutro mam wizytę u lekarza, robimy U S G, robimy badania krwi, będziemy ustalać y, dawki leków. Trochę się przejmuję tym, ponieważ y, po odstawieniu tabletek antykoncepcyjnych pierwszego listopada, pff, stycznia, pierwszego listopada, pierwszego stycznia nie dostałam żadnej miesiączki, więc nie wiem, czy to jest normalne, czy nie, ale będę się tym przejmować jutro. Y, na ten moment czekam na y, samolot, mam jeszcze godzinę Więc teraz się z Wami żegnam <clears throat> i odezwę się, jak się odezwę. To będą takie dziwne filmy, ale wiecie, musicie mi wybaczyć. Pierwszy raz podchodzę do transferu, pierwszy raz lecę sama na transfer, bez męża, więc to będzie nasz wspólny pierwszy raz takich filmów na moim kanale. Dobra, do zobaczenia.